Te róże? Widać to? Nie będzie widać, nie?
Nie jedz tego, bałwanie mały.
No to, no to kto o, opowiada?
A to już się nagrywa?
No to, no dobra. Kochana Oleńko, Amelka miała dla ciebie kwiatuszek, ale go zjadła go, więc tutaj masz o drogę, żeby ci miałaś drogę usłaną różami.
<laughs> Ale zjadła. Życie, całe życie.
Całe, całe życie, Oleńko. Życzymy ci wszystkiego, wszystkiego najlepszego.
Nie szarp.
No i teraz ty następna.
Ona piła co dziś?
Nic.
To, to, to tak, ja tak na sucho to...
On poślij cioci buziaczka. Tak, buziaczka.
No, no właśnie, moglibyśmy chociaż tego.
Papa, ciociu, jak przyjedziemy do ciebie, to cię odwiedzimy.
Stuknąć.
Tak. I to jest dla cioci kwiatuszek, tak?
A ty?
I jak mówimy wierszyk? Jak się wierszyka nauczyłaś? O, właśnie.
No jeszcze powiedz.
Tak właśnie.
Zaśpiewaj cioci jeszcze, zaśpiewaj. Jak śpiewasz cioci piosenkę?
Śpiewaj jeszcze coś.
A, Amelia, a,
No, śpiewaj jeszcze.
a, szarobure.
Co, co, to, co cioci powiesz, usypiać? Nie tak, Amelciu. Tak wie. Tra la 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 la. Śpiewaj tak. Tra la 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 la.
Hmm.
Śpiewaj. Śpiewaj.
No śpiewaj, śpiewaj cioci.
Ej. Pośpiewaj cioci. Amiś.
Słyszysz?
Amiś, zaśpiewaj cioci. Tra la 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 la. No to śpiewaj.
No to powiedz chociaż ten wierszyk, no powiedz.
Powiedz coś jej.
Hmm? Powiesz, powiedz ciociu, jak się nauczę mówić, to ci na pewno powiem wierszyk, na pewno. A na razie ci rzucam płatki róż pod nogi i jem je przy okazji. Nie jedz tego, gałganie mały.
Nie, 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 nie.
Nie, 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 nie.
Nie, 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 nie.
Tu, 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 tu.
Koniec nagrania.
Nie teraz.
Ciociu, papa! Pa.